Ale się patrzą! O ty wandalu! Filtr to ja już mam tak cały mokry, że ja z niego wodę wyciskam, a to jeszcze jeździ. W tym śniegu utknę!
To kurwa każdy głupi.
<laughs> Ej, dzisiejszy dzień. Tak w ogóle to witam was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na kanale. Jest zima, jest śnieg w A ja coś czuję, że jak będę tak dalej nadupcał po tym śniegu, to mój filtr powie papa. Kurde, Paweł ma boksa, w airboxie inna bajka. A ja tu muszę jechać po śladach jego, żeby śniegiem nie rzucać do filtra. Niech to trochę przeschnie. Oj, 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 ale mi nasypał. Ale w końcu, w końcu dzisiaj jest ten dzień, w którym było nam pisane się zgrać. Ogólnie pamiętacie tamten film, w którym mi łańcuch strzelił już na samym początku, nie? To wtedy się umówiliśmy na pierwszą jazdę. I od tamtej pory tydzień za tydzień za tygodniem się umawiamy, umawiamy i zawsze jakieś przeszkody. W poprzednim tygodniu nie mogłem wyjechać z domu z przyczepką. Taki lód był. 2 tygodnie temu to kurde tak wiatr wiał chyba. 3 tygodnie temu byłem chory, a 4 tygodnie temu to chyba śmigaliśmy wtedy. Także po takim czasie dopiero się zgrywamy, żeby coś poupalać. Ale masakra, ślisko. Wow, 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 wow. Ale dobrze, że jest taka gleba przymrożona, to chociaż nie ma bagna. Trzeba uważać, gdzie się wjeżdża, bo pod tym śniegiem też są takie barieje. Tu przykładowo mnie pociągnęło. Na szczęście mam w miarę niski motocykl, to ja się ratuję nogami. Dobra, pasowałoby do zaworów zaglądnąć w MRF-ie, bo słychać, że już tak strzela. Ale nie wiadomo, czy to przez dawkę paliwa, czy zawory. Ja tu cisnę, prędkość maksymalna MRF-em, bo on jeszcze na gumę wstaje. Dziś był układ, że jedziemy rekreacyjnie, tak o. Bo jedziemy tylko we dwójkę. Pasowałoby się zatrzymywać na przerwy. Mi filtr też nie może zamoknąć, więc ja muszę się wstrzymać z upalaniem po śniegu. Nie tak dawno mi się udało tyle po śniegu jeździć, cały dzień praktycznie. A filtr jeszcze żył. O, i tu się kończy. Tu się kończy moja prędkość. Tu się zaczynają problemy. Może w lesie nie będzie tyle śniegu. No tam chyba nie będziemy, jedziemy w górę chyba. <laughs> Dobra, ja tu się będę musiał napędzić dobrze. Dobra, hamujemy, bo tu może być lód. On się nie boi, on się nie boi. Na kostkach? Jak on na gumie tu ciągnie, to ja też. Wow! No, kawał góry. Ja tu się muszę rozpędzić, żeby tam wjechać.
Potem zasady fajeczkę.
Dobra. <laughs> No, w śniegu się ciężko jeździ.
Też to w tym śniegu się jeździ.
Filtr to ja już mam tak cały mokry, że ja z niego wodę wyciskam, a to jeszcze jeździ.
Aż się dziwię. Ale jak jeździ jeszcze, to powinien objechać. Może nie zacznie plewić. Jak zacznie plewić, to już znak, żeby wracać. Hej, jak troszkę wody zassa do silnika, to mu chyba się nic nie stanie. Ale jak objedzie dzisiejszy wyjazd i nie klęknie, to będzie znaczyć tylko jedno, że on k***a jest nieśmiertelny. Czerwone jest. A co ty gadasz, że my na czerwonym ładujemy? A już zielona, dobra, można lecieć. Ja się jeszcze załapałem. Dla ciebie niestety mandat, Paweł. Ale lód. Ej, masakra. Ty, mam nadzieję, Paweł, że ty tu drogę znasz. Będzie problem wyjechać, bo my teraz z górki jedziemy.
Nie wiem, ślepa uliczka.
A no, <laughs> to jedziemy z powrotem. Sam lód. Sam niekiedy tak jeżdżę na ślepo. Gdzie dojadę, tam dojadę i tyle. Z początku się bałem, że jak wjadę do lasu, tak tyle po filtrze będzie. Ale filtr jest już cały mokry. Nie? Ja nie wiem, skąd on powietrza teraz bierze. No nie mam pojęcia, ale on jeszcze jeździ. Wyobraźcie sobie, ile wody mi się do silnika naleje, jak będzie zasysało ciągle wodę przez ten filtr mokry. Jak silnik jest ciepły, to to jeszcze nie jest tragedia, bo ta woda szybko wyparowywuje. Co wejdzie do komory spalania, to wiecie, od razu jest mieszanka zapalana. Dlatego tu trzeba miodem iść, gazu trzeba trzymać. To jest najlepszy sposób. Jak jeździcie pitbike'iem w zimie, to nie możecie pozwolić jechać mu na wolnych obrotach, nie? To jest chłodzone powietrzem, a w zimie i tak jest zimno, więc trzeba trzymać ogień. I tak jedziecie po śniegu, także ten śnieg, ten silnik chłodzi. Wiecie, o co chodzi? Kiedyś Passata zapożyczyłem od mamuśki. Przyjechałem tutaj w zimie na ręcznym pohulać. Tyle co prawo jazdy zdałem, to ze znajomymi. <laughs> Potem kupiliśmy chyba lagunę i gdzieś tutaj w rowie chyba leżeliśmy. Ani ochraniaczy nie wziąłem, ani nic. Dzisiaj wyjątkowo, a tukłem wam w poprzednich odcinkach. Zawsze ubieram się w teren, zawsze ubieram się w teren. Dziś Paweł powiedział, że jedziemy tak rekreacyjnie, widokowo zobaczyć. Chociaż widokowo ja tu średnio widzę trasy widokowe, patrząc na to, ile jest śniegu. Ja nie wiedziałem wtedy, jak działa ręczny, nie? I mi mówią tak: kliknij sobie lekko hamulec, ten obok sprzęgła na dole i wtedy ręczny zaciąg. A to ABS-u nie miało. Ale się patrzą, ale się patrzą. O ty wandalu! Zaraz będą po policję dzwonić, że tu jakieś chuligany jeżdżą. Dobra, upalamy dalej. Gdzie będziemy śmigać? To tam nie będziemy robić podjazdu. Ty dzieci tu na sankach zjeżdżają.
Chłopie, ja we trzech kiedyś najebany zjeżdżałem z góry.
Ej, gdzie oni się tutaj zatrzymują na tych sankach potem? Gdzie tu się hamuje? No ja nie wierzę, że oni tu dają radę wyhamować. Ja bym się rozpędził z góry, załadował sobie jeszcze cegły, 50 kilo w plecach, jakbym nabrał prędkości, to tu bym te auta przeskoczył. Mówię ci, tak by było.
Będzie jechało tam?
No ja po śladach pojadę. O kurde, zrobiłbyś mi jakieś ślady. To...
<laughs> Głęboko.
No jedziemy w dół.
Ale ja tu ślady zostawiłem. Patrzcie, jak ja tu ryłem wszystko. Nie, tu za dużo śniegu nadupcone, tu nie zdążył stopnieć. Jesteśmy na samym szczycie, ale tu tylko płoza. Co to za kundel? Ty, nie goń go! Zostaw go! Ej, odsuń, zejdź mi z drogi! Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dzień doberek. Co tu tyle ludzi? O co tu chodzi? O, daj mu.
O?
Znowu chyba uliczki pojebali.
No to wiesz, to moglibyśmy jechać, ale ty się zaraz łapie, będziesz kopał.
To ja tutaj nie ma szans, ja tu mam śnieg po silnik.
To jedziemy widokową trasę, wiesz, asfaltem i tyle.
Dobra. Ja w tym śniegu utknę.
To kurwa każdy głupi.
<laughs>
Można jechać, tylko za mały motor ma kolega.
No, ja tu śniegu po sam silnik mam.
Poseł. Bez wyciągu.
<laughs> A siadaj pan, jedź pan ty.
Ja jak był młody, to jeździł tu na woli jak to można pojechać.
<laughs>
No właśnie, ale duży śnieg, nie?
No, dzisiaj za duży.
No, bo ja duże koło, a ono.
Co to kurwa na tego, no, na Batmana.
<laughs>
Mam takie pole, tam kurwa rosną tornie, to byście na wiosnę przyjechali, wyjeździli.
To na wiosnę tak, teraz to ciężko.
50.
Nie, to 140.
A i fińskie.
Chiński, chiński.
Tam śnieg, na śniegu nie.
<laughs> Zdrówka.
Mały jesteś frajer.
Ej, pierwszy raz się spotykam z takimi ludźmi miłymi. Ale CZ-ko mnie takie tereny objeżdżał. To się ceni, to się ceni. A u nas na wiochę jak się wyjeżdża, to jest telefon za telefonem. Dlatego tak policja często jeździ. Ja jak wyjeżdżam, nawet o tej porze roku, to oczy dookoła głowy jak wyjeżdżam krosówką. Gdzie to tędy będziemy jechać? Tej Paweł, ty jak ty mnie prowadzisz po takich ścieżkach przypałowych, zresztą ludzi w co my będziemy na stok jakiś jechać? Ty, Paweł jest chyba głodny wyzwań, zaraz jakaś babka kijkiem go zaatakuje. O, ktoś tu autem się wdupcył. O, dacie radę? To jak dacie radę, to okej. Nam tu ciężko dać radę. <laughs> Ja muszę gaz trzymać, nie, bez tego to masakra. Ale tutaj kurde teren. Ej, ja się muszę kogoś zapytać, po co tu oni spacerują. Aż tak ładnie tutaj jest? Dobra, jadę po twoich śladach. Dla mnie już jechać po śniegu to nie jest problem, ale jechać po głębokim śniegu to już problem. O tyle, że o filtr już się nie boję, bo i tak jest cały mokry, tak teraz się boję, że wiecie, że ugrząznę. Ale sypię tym śniegiem. <laughs> O stary, dawaj, dawaj, ty mi musisz tutaj tłuc, ścieżkę wyrabiać. No stary, ładnie tu macie.
Normalnie miota mnie jak szatan, chłopie, na tym kurwa.
<laughs>
Śniegu, jadę. Dostać.
No, ale przynajmniej w miejscu nie stoisz. Ale tu widok jest potężny, widzowie.
Co on, kurde? Ja tego błędu nie popełnię. Jadę tędy, ponabijam się na te kije, a przynajmniej trakt. Uhuhuhu. Dobra, czyli on jednak pojechał dobrze. Nawet nie jedźmy w dół. No i gdzie się tam zatrzymują?
No tam na dole.
Ja bym to chciał zobaczyć. Jak tam się zatrzymujecie na dole? Przecież tu jest pionowa góra.
Leci tak się leci.
<laughs> Wiem. Dobra, wszystko wiem.
Idziemy dalej.
Jedziemy, no. <laughs> Potężnie tu jest, kurde. Ależ mam przewodnika. Nie trzeba upalać takimi ścieżkami ostrymi, gdzie kurde podjazdów, masa potoków. Czy kurde, wiecie o co chodzi? Gaz zacięty! Nie ma miękkiej gry! Ale olejem. A, tu jesteśmy. Dobra, już wszystko wiem. Przerwa na cygarka. O, ale to zadupca. <laughs> Ale to CRF-a śmiga. O, całe buty mam już mokre. Ale ona się prowadzi zajebiście po tych bokach. Już mi nogi zamarzły. Gdzie? Tam będziemy jechać? <laughs> Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Żegnam was i do zobaczenia w następnym. Już za tydzień. Pozdro się ma, cześć. No, ja takich prędkości nie rozwinę.